SPIDER-MAN to najlepsza gra superbohaterska od czasów Batmana i Arkham Asylum. No, rzekłem, no to kupujcie grę, lećcie, no i grajcie. No, skończyłem. <laughs> To, to, to co, kończymy? Nie? SPIDER-MAN jest z całą pewnością zaskoczeniem, bo o ile nie miałem wątpliwości co do jakości gry wypuszczonej spod skrzydeł Insomniac, to mimo wszystko efekt przerósł moje oczekiwania.
'Cause this is dinner, dinner night, and no one's gonna save you from the beast about to strike. You know it's dinner.
Zacznijmy od kwestii najmniej mierzalnych, czyli chociażby takich jak wiarygodność postaci. Ten SPIDER-MAN to SPIDER-MAN taki, jakiego kojarzycie z kanonu. Oczywiście postaci nie są tutaj jeden do jeden, ale sam duch Spidermana, jego osobowość, jego postać jest oddana tutaj fantastycznie, jego dylematy moralne, poświęcenie, straty. To wszystko, co znajdziecie w komiksach, ale nie tylko, chociażby gdzieniegdzie w filmach, tutaj zdecydowanie jest, co każdego fana komiksowego powinno przyprawić o mokre majtki. No! Wielkie kudos do a, twórców to to, że oddali nie tylko Petera Parkera jako Spidermana, ale również Petera Parkera jako zwyczajną osobę, bo oto mamy chociażby interakcję między Otto Octaviusem a Peterem Parkerem, czyli nami, które nie tylko rzucają światło na samego Otto, ale również na Petera Parkera. Jakby tego było mało, mamy tutaj również do wykonania badania a, naukowe w miejscu ich współpracy, co dodatkowo ugruntowuje Petera Parkera jako nie tylko Spidermana, ale lokalnego geniusza i kogoś, kto na technologii zwyczajnie się zna.
A propos badań. Same badania są tylko wierzchołkiem góry lodowej, jeśli chodzi o zadanie poboczne w Spider-Manie, a tych jest pierdyliard, pierdyliard. When shit goes down i robiliście na przykład tylko główny wątek fabularny bądź misje poboczne, które też się pojawiają, zapominając o wszystkich znacznikach na mapie, jakie od czasu do czasu się narysują, to pod koniec gry jest ich po prostu zatrzęsienie i nie wiadomo, za co się zabrać.
You got the touch. You got the power.
Ale to, o czym należy wspomnieć, to pewne, może nie zadanie poboczne, ale szereg znaczników odnoszących się do Black Cat, gdzie czuć bardzo silnie, że albo treść, która była w grze, została niestety wycięta, albo no, zwyczajnie nie zdążono z dostarczeniem całej puli. Mówię o tym dlatego, że wiemy, że D L C ze wspomnianą postacią jest już w drodze i z ewentualnych dialogów, które przychodzi nam czytać, jasno rozumiemy, że owa aktywność powinna mieć swoje rozwinięcie w owym D L C, czyli materiale, który powinien znaleźć się już w grze. Moje odczucie jest takie, że jeżeli faktycznie a, te elementy nie zostały wycięte z gry lub a, część nie została wycięta z gry, to to, co już się znalazło a, w podstawowej grze, powinno być raczej przeniesione do tego pakietu, bo tutaj mamy taki niepotrzebny zgrzyt, a szkoda, bo gra jest po prostu świetna.
That's stupid. You're stupid. Stop being stupid.
Graficznie jest zwyczajnie fantastycznie. Jeśli popatrzymy na mimikę twarzy, ona zwyczajnie powala. Najmniejszy grymas, czasem drgnięcie, zmiana charakterystyki oczu, e, sposób mówienia, oddanie emocji na twarzy, to wszystko jest tutaj najwyższej klasy i z całą pewnością zasługuje na docenienie, bo podobny poziom, jeśli chodzi o P S cztery Pro, zaobserwowałem tylko w takiej serii jak Uncharted i God of War. Jest fantastycznie pod tym względem i boh, szapoba.
Gra jest dość długa i potrafi być trudna, szczególnie na wyższych poziomach trudności. W związku z tym przejście całej, mam tutaj na myśli całej, czyli zadania poboczne, główny wątek fabularny, wszystkie znaczniki, to pewnie jakieś trzydzieści czterdzieści godzin grania, a to już sporo, bo summa summarum Spider-Man nie jest grą R P G, acz mamy tutaj system levelowania i to dobrze. Mamy tutaj system różnego rodzaju wdzianek, które przychodzi nam odblokować i jest to super. Jeszcze wisienka na torcie w postaci sprzętu, który ulepszamy, który wynajdujemy, który służy nam potem w day-to-day combat. A ach, można się w tym zgubić, ale jest to ogromny plus, bo cały czas jest coś, co możemy ulepszyć, odblokować, gdzie możliwy jest znaczący postęp, zmiana charakterystyki walki i tak dalej, i tak dalej. Znów wielki ukłon w stronę twórców, bo mogli tak naprawdę olać trochę ten element, tylko, że tak powiem, wyciskać licencję ile się da. Tak się nie stało. Dużo, dużo pracy zostało włożono w tą, zostało włożone w tą grę, dużo serca. To widać i czuć chociażby po tym, jak główny wątek jest e, fabularny, jest prowadzony, po wszelkiego rodzaju małych szczegółach, tak jak ulepszanie sprzętu i nie tylko, e, tylko chwalić. Jednak dochodzi tutaj do pewnego zgrzytu. E, mamy tutaj tak zwane gościnne występy, czyli e, Mary Jane Watson i Miles Morales, tak, Miles też tutaj jest. E, I tutaj mamy elementy skradankowe, które gdyby były dosyć rzadkie lub pojedyncze, pewnie nie robiłoby to wielkiej różnicy, ale niestety jest taki fragment gry, gdy, gdzie są one relatywnie częste i to już zaczyna drażnić, bo to jest zupełnie inny styl gry, zupełnie inna charakterystyka i zwyczajnie brutalnie wybija nas z naszego normalnego rytmu grania, co zdecydowanie nie jest plusem. Można było to zrobić w zupełnie inny sposób, można to było zastąpić jakąś narracją lub zwyczajnie jakąś cutscenką. Nie trzeba było tego realizować w ten sposób, a nie podobało mi się to. Gra ma potężne trzy akty i tutaj też jest trochę zachwiane tempo narracyjne, bo o ile pierwszy i drugi akt można uznać za relatywnie ospałe, ospały i nie jest to wbrew pozorom nic złego, bo staw rzeczy cały czas się dzieje, więc to nie jest tak, że nudzimy się i patrzymy na pustą mapę. Ale trzeci akt, gdzie po prostu o kur...
Jest czymś zupełnie wyjątkowym.
It's time to stop! It's time to stop, okay? No more!
Tutaj znowu a, pewien kamyczek do ogródka twórców. E, pomijając uwarunkowania uniwersum, e, tego co chcieli przekazać, tylko schodząc na grunt trochę bardziej realny, starając się zespoilować najmniej jak to tylko możliwe. Gdyby wydarzenia przedstawione w grze rzeczywiście odbyły się w Nowym Jorku, to nie ma takiej możliwości, żeby rząd federalny nie wkroczył do gry i nie było tam wojska, godziny policyjnej, odcięcia i no generalnie wojny, nazywajmy rzeczy po imieniu. Ku mojemu zdziwieniu tak się tutaj nie dzieje, za to mamy jakieś prywatne, paramilitarne wojsko, e, mamy policję i mamy wszech pałętających się złoczyńców. Włącznie z tymi z najwyższej półki, takimi chociażby jak Rhino, czy takimi chociażby jak, no niestety, Otto Octavius. Mały spoiler. W związku z tym trochę był to zgrzyt, bo rozumiem, że przyszedł czas w grze, gdzie należy podnieść wszystko do crescendo, ale no trzeba też zachować pewne e, miary umiaru. Jeszcze raz, gdyby Nowy Jork tak się stoczył jak w trzecim akcie, nie ma siły na to, żeby rząd federalny i wojsko nie wkroczyło i generalnie nie spacyfikowało całego towarzystwa. A jakoś tak się dzieje, że remedium na całe zło jest Spider-Man. Reasumując, Spider-Man jest produkcją wysokobudżetową, jest fantastyczną grą fabularną, jest fantastyczną grą o posmaku R P G, jest fantastyczną grą z otwartym światem, gdzie jest mnóstwo rzeczy do zrobienia, gdzie mamy fantastyczną e, główną linię fabularną, fantastyczną, może nie, bardzo dobrą linię fabularną, za to jednak taką fabułę, której nie powstydziłyby się chociażby te gorsze części Spider-Manów z pierwszej iteracji, jak i z drugiej, czyli Amazing Spider-Man i, i ten zwyczajny Spider-Man. Fantastyczna propozycja, która zapewni frajdę na wiele godzin, która wciąga, posiada fantastyczną grafikę, szczególnie na P S cztery Pro, gdzie autentycznie jesteśmy wessani do tego świata, gdzie nie jest przesadnie łatwa, gdzie przyjdzie nam ginąć, jeśli nie wybieramy najmniejszego poziomu trudności. Praktycznie nie ma czego nie lubić, prócz drobnych zgrzytów, które w każdej grze, nawet tych najlepszych, się pojawiają. W związku z tym musicie wypróbować, jeśli nie teraz, to w jakiejś bliższej niż dalszej przyszłości. Gra jest zwyczajnie fantastyczna, zasuwanie na pajęczynach jest świetne, bijatyki i walki z bossami są również genialne i dostarczają sporo frajdy. Po prostu brać, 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 bo jest bardzo dobrze.
Big mistake, kid.
You can't just push people around like that.
Or what? Like this? Haha, <laughs> kid's got guts.
A ja zapraszam Was do sprawdzenia pozostałych materiałów na kanale, a także subskrypcji. Dzięki za dziś i widzimy się w następnym odcinku. I tym optymistycznym akcentem kończymy program Gotowanie o czwartej rano.